Elo widzowie, wielu z was chciało zobaczyć jakieś scenki z aniołka. Generalnie tą rolę anioła możecie zdobyć po zginięciu w ufoludach. Jednak w zależności od ustawień waszej gry część z was dostanie anioły, a pozostali będą zwykłymi duchami. Jak dostaniecie anioła, to wtedy macie takie kozackie anielskie skrzydełka, dzięki którym możecie przewidzieć moment, w którym oszust będzie chciał zadźgać i uratować wspólnika przed oszustem. O właśnie, jak widzicie tutaj jakiś anioł obronił tego wspólnika, przez co znowu mam cooldown, ale lipa. Widzowie, bo jakoś od 20 grudnia wracają lekcje przez internety, z tego co słyszałem, tak? Może chcecie jakieś odcineczki ze zdalnych lekcji w Minecraft czy wy?
Amogus.
Mam nadzieję, że coś wykminię, także koniecznie zostawcie suba, żeby was nie ominęło. A jak macie jakieś ciekawe pomysły, to możecie mi napisać w wiadomości prywatnej na Instagramie, dzięki. Jeszcze chwila i prąd gasimy. Brakło 2 sekund, kurde. Już chciałem przyciska walić. Po to 2 u wyjścia. Ciało Gagi po to 2. Dobrze wiedzieć, że Asira dba o wspólników i rozdaje tarcze niczym mandarynki. Kinia raczej czysta, bo biegła ze mną do laba, ale miała szansę dobiec, ale wątpię. Mi ten venqu śmierdzi. No to wyrwał się teraz Filip z konopi, który mnie przez całą grę nie widział. Na kamery się gapiłem przez ostatnie 5 sekund.
Bye, have a great time.
Zapierdzielam zobaczyć na Vitalsy, czy wszyscy żyją, bo runda trwa długo, a nic się nie dzieje. Moment. Wydaje mi się, że normalny wspólnik raczej na moich oczach by nie zabijał, więc ja sobie poczekam. No za ile się odmienisz, cwaniaczku? No i łatwo teraz, wystarczy popatrzeć, kto ma megafon i wszystko jasne. Gdzie? Blondi, a ty wiesz, że nie zgłasza się ciała jako shapeshifter, bo megafon ma prawdziwa osoba. XDDD. Czekaj, co? Co? Oho, ale oszczerstwa. Czekajcie, ale to venqu czy Blondi? No i pięknie, moi drodzy, vote Blondi, bo nie czaję. Blondi zabiła jako Teasira, jednak gdy jest report, megafon ma ona, bo zreportowała oczywiście jako shapeshifter. Dobra, zapierdzielam skończyć taski do meeting rooma. Śmieci wyrzucone elegancko. No i jeszcze pin w karcie wpiszmy. Aha, ale smutek. Chociaż patrzcie, jestem aniołkiem. Znaleźli innego trupa. Na tej mapie aniołek ma o wiele trudniej, bo tutaj oszust może odrodzić się w innym miejscu od nas, a znaleźć go nie jest tak łatwo. O, mamy w kamerowni, fejkuje tutaj kasety, a pewnie czyha na jakiegoś wspólnika. No ciekawie, prąd zgasł, łap ochronę wspólniku. Aha, no to oszust śpi.
Wspólnicy, aktualnie trwa druga edycja plebiscytu Diablo na najlepszego twórcę roku bądź najlepszy fotel 2K21. Byłbym wam mega wdzięczny, jakbyście wbili do opisu i oddali swój głos na czerwonego sympatycznego ufoluda. Swoją drogą nic nie tracicie, a możecie wygrać jakieś kozackie gadżety. Link w opisie. Ja to mnie ograła. Spokojnie, następnego wspólnika postaram się ocalić. Dobra, odrodziłem się w kuchni, na pewno jeszcze ma cooldown. Za chwilę będzie chciała zadźgać na 100%. Łap ochronę. Dobra, żółty wspólnik obroniony, znowu oszust ma cooldown. Kurde, tego wspólnika ja nie obroni, może drugi anioł zdąży mu dać ochronę, ajaj. Żółty wie, kto jest oszustem. Wspólniku, wbijaj na Insta i Discorda oraz zagłosuj na mnie w ankiecie, dzięki.